Cześć, ja jestem Mervo i dzisiaj mam dla was materiał z bety gry Rainbow Six Siege. Kilka miesięcy temu miałem okazję pograć w alfę tej gry i widziałem w tej grze naprawdę ogromny potencjał, ale nie byłem do końca pewien, w jakim kierunku się ona rozwinie. Zresztą nagrałem wam wtedy o tym osobny materiał. Gameplay pod wieloma względami był świetny, mikrodestrukcja otoczenia, współpraca drużynowa, ilość taktyk, które mogliśmy zastosować, to wszystko wywierało jakże pozytywne wrażenie, ale było kilka takich aspektów, które ten pozytywny ślad zacierały i tak na sam koniec w sumie nie byłem do końca pewien, co o tej grze myśleć. I dzisiaj mamy betę i jestem naprawdę bardzo zadowolony i mogę wam to szczerze powiedzieć, że cieszę się z kierunku, jaki deweloperzy obrali przy Rainbow Six Siege i widzę naprawdę sporo pozytywnych zmian. Tylko jeszcze szybko dla tych, co nie wiedzą, Rainbow Six Siege jest to taktyczny F P S, który skupia się przede wszystkim na grze pięciu na pięciu w zamkniętych przede wszystkim budynkach, pomieszczeniach i musimy zrealizować cel określony właśnie w danym trybie, typu na przykład uratować zakładnika, rozbroić bombę, która się zwa-, znajduje gdzieś w budynku z dwóch bomb do wyboru, typu na przykład być wystarczająco długo przy chemicznym takim kanistrze, różne tego typu rzeczy i jak już wspomniałem, walka rozgrywa się w zamkniętych pomieszczeniach, w zamkniętych budynkach, w korytarzach. Gra jest bardzo taktyczna i bardzo właśnie nastawiona na taką współpracę, na takie myślenie, granie drużynowe. No i co tu dużo mówić, bardzo mi się to podoba i widzę w tej grze naprawdę spory potencjał taki właśnie również esportowy. Co się przede wszystkim zmieniło od alfy, bo myślę, że to was też może interesować. Taka rzecz, która ogromnie wpływa na przebieg całej rozgrywki, a która z boku wam może się wydawać jako taka niewielka zmiana, a jednak naprawdę robi to wrażenie, jest usunięcie hitmarkerów. W tym momencie dostajemy tylko hitmarkery, czyli ten taki znaczek nasz na celowniku, tak? Pod, tylko gdy zabijemy kogoś, mamy potwierdzenie zabójstwa, natomiast jeśli w kogoś strzelamy, nic nie wiemy, czy go trafiamy, czy nie. Musimy strzelać na, w ciemno tak naprawdę. To ma duże znaczenie, ponieważ w Rainbow Six Siege mamy sporą destrukcję otoczenia małą. Możemy zniszczyć wiele ścian, możemy sobie strzelić dziurę w ścianie i przez nią na przykład patrzeć celownikiem, możemy zniszczyć różne barykady, jakieś takie cienkie powierzchnie, wiele tego typu rzeczy. Jeśli wcześniej mogliśmy skanować przez te strzały, przez te ściany i nagle dostaliśmy hitmarkera, to wtedy wiedzieliśmy, gdzie on się znajduje i mogliśmy tam mu wpakować pół magazynku i wtedy go na pewno jakoś trafić, zabić. W tym momencie, jeśli nie wiemy, gdzie do końca się znajduje, to możemy oczywiście dalej próbować strzelać przez ścianę, ale nie mamy żadnego potwierdzenia, czy te nasze pociski tam trafią, czy nie. To jest ogromna zmiana na plus i naprawdę wprowadza jeszcze taki lepszą taktyczną rozgrywkę, bo w grze tego typu, wydaje mi się, hitmarkery nie miały zbytnio miejsca. Kolejną ogromną, wydaje mi się, zmianą jest większy recoil naszych broni, czyli większy rozrzut. Tutaj walka odbywa się głównie na takie bliskie dystanse, bliskie, średnie, kilka metrów, kilkanaście być może, bo są to właśnie zamknięte jakieś pomieszczenia, korytarze i w momencie, gdy nasza, nasza broń jest trudniejsza do kontrolowania, mimo wszystko wprowadza to taki lepszy balans, lepsze takie postawienie na, na skilla danego gracza, na to, czy ktoś jest po prostu lepszy w kontrolowaniu również swojej broni, a nie tylko wygrywa zawsze ten, kto nas pierwszy zauważy. Z tego, co się orientuję, większy rozrzut, odrzut broni jest w ogóle na pececie, niż na konsolach, z czego również jestem bardzo zadowolony i wydaje mi się, że powinno to być powoli takim standardem, że mimo wszystko na pececie, gdzie ten odrzut jest łatwiej kontrolować niż na padzie, to te bronie powinny być właśnie do tego lepiej dostosowane. Jak już wam wspomniałem, gra jest naprawdę bardzo ciekawa, możemy stosować wiele różnych taktyk, tak? Przed każdą rundą dostajemy czterdzieści pięć sekund jako obrońcy danego budynku na dostosowanie się do sytuacji, na wybranie fortyfikacji, wybranie jakiejś taktyki przez nas, odpowiednim ustawieniu się, czyli barykadujemy przejścia, osłaniamy je, blokujemy ściany różnymi dodatkowymi takimi rzeczami, możemy sobie postawić tarczę, ustawić się gdzieś w rogu i na przykład wybieramy, czy wszyscy w pięciu siedzimy gdzieś przy naszym głównym celu, go chronimy, czy też na przykład rozbiegamy się po budynku i wtedy próbujemy flankować przeciwników, bo oni na przykład odkryją, gdzie nasz cel się znajduje i spróbują wszyscy jakoś tam wejść, albo będą sobie spokojnie szli przez część budynku, a my gdzieś tam się w innym rogu schowamy i później zaatakujemy ich od tyłu. To naprawdę wprowadza sporą taką różnorodność i wprowadza gameplay na o wiele wyższy poziom, gdy już wszyscy poznamy mapę, gdy już wszyscy będziemy wiedzieli, w jaki sposób można różne te rozgrywki rozegrać. Natomiast po stronie atakującej oczywiście dostajemy do dyspozycji wiele różnych gadżetów, jak gdyby tutaj nie ma jakiejś takiej jednej klasy i sobie robimy co chcemy, jest wiele różnych operatorów i każdy z nich ma jakąś taką ma jakiś taki unikalny gadżet. Umiejętność to może złe słowo, ale taki unikalny gadżet. I na przykład właśnie możemy niszczyć ściany, możemy przyczepiać takie urządzenie, które do środka tego pokoju wrzuca różne bomby. Jest to naprawdę mocna rzecz, ale na przykład jako obrońcy mamy klasę, która jest w stanie temu przeciwdziałać, która położy na ziemi też takie inne urządzenie, która właśnie te różne granaty zneutralizuje. Jest to naprawdę fajnie zbalansowane i właśnie też może ciężko mi powiedzieć, czy do końca w tym momencie wszystko jest zbalansowane, bo do tego potrzebne są mecze pięciu na pięciu, gdy wszyscy grają mniej więcej podobnie, gdy wszyscy znają wszystkie klasy i, i wiedzą, o co chodzi. Natomiast tutaj głównie grałem solo w czasie tej bety, wcześniej grałem kilka rund z Kromką, ale mimo wszystko większość grałem rund solo i w ten sposób jest trochę ciężej, gdy nie ma jakiejś takiej bardzo ścisłej współpracy. Niemniej jednak tak na pierwszy rzut oka większość gadżetów jest zbalansowana. Jedyny problem miałem z używaniem tarczy, gdy możemy w jednym ręku trzymać tarczę, a w drugim ręku mamy pistolet i gdy taka osoba stanęła naprzeciwko mnie, no to niewiele tak naprawdę możemy zrobić. Gdy on kucnie, nie mamy gdzie go trafić, musimy tylko uciekać, a ten jego pistolet w ręku, strzelanie z biodra jest mimo wszystko bardzo celny. Także tutaj większość osób, która grała w becie, bardzo by chciała, żeby to było jakoś lepiej zbalansowane, żeby ten pistolet na przykład był o wiele bardziej niecelny, żeby można nie było zabić tylko na bardzo bliskiej odległości, albo na przykład jeśli, żeby ta tarcza była takim naszym gadżetem, jeśli już decydujemy się utrzymać tarczę, trzymać ją w ręku, to żebyśmy nie mogli w tym momencie strzelać i robili za, taki, za takiego żółwia w naszej drużynie, który przyjmuje na siebie pociski, przyjmuje obrażenia, a inni w tym momencie dzięki temu, dzięki temu mogą za nas jakoś wychodzić, strzelać, atakować przeciwników, żeby oni nie do końca wiedzieli, co się dzieje. Kolejną rzeczą, która bardzo mi się nie podobała w becie i która mam nadzieję, że jakoś zostanie zmieniona, był okropnie długi czas oczekiwania pomiędzy rundami. Nie zrozumcie mnie źle.
Gra jest ogólnie powolna, nastawiona na taką taktyczną rozgrywkę, wyczekiwanie przeciwników i to jest świetne. Tutaj nie uważam, żeby sam gameplay powinien być w jakiś sposób przyspieszany, zmieniany. Niestety po każdej rundzie mieliśmy, prawda, dziesięć sekund na pokazywanie tego, który ostatni zabił, wykonał ostatnią akcję, później dziesięć sekund oglądania tablicy wyników, później czterdzieści pięć sekund na wyborek, na wybór klas, na klasę naszej postaci i miejsca, gdzie chcemy rozpocząć następną rundę, później właśnie czterdzieści pięć sekund przygotowania przed kolejną rundą. To wszystko sprawia, że czasami o wiele więcej czekamy pomiędzy rundami niż, niż gramy po prostu w czasie samej gry i to chciałbym, żeby jakoś było przyspieszone, albo żebyśmy mogli zagrać kilka rund jedna po drugiej i później mieli ten długi czas na zmianę naszej, naszej klasy, na zmianę naszego właśnie miejsca, respu i tak dalej, bo czasami po, po, po kilku rundach naprawdę to, to czekanie pomiędzy wszystkimi rundami stawało się bardzo takie nudne i bardzo męczące. Także beta Rainbow Six Siege bardzo mi się podobało, widzę ogromny potencjał w tej grze i chętnie, naprawdę chętnie obejrzałbym jakieś sportowe rozgrywki pięć na pięć na wysokim poziomie, gdzie wszyscy wiedzą, jak współpracować, gdzie wszyscy wiedzą, jak grać, wiedzą, z jakich możliwości, z jakich gadżetów mogą korzystać. Byłoby to według mnie świetne i również tą grę świetnie by się grało w pięciu, całą, całą taką drużyną, gdy razem można sobie pograć, pokombinować różne taktyki lub nawet pięciu na pięciu jakąś taką dużą grupą znajomych. Myślę, że naprawdę dzięki w ten sposób ta gra ma ogromny, ogromny potencjał. Dajcie mi znać, co o niej sądzicie i trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnym filmie.